Zaczynamy. Witam Państwa serdecznie z naszego zaimprowizowanego studio, gdzie rozmawiamy sobie o książkach wydawnictwa Klinika Języka, ale nie tylko. Proszę Państwa, chciałem dzisiaj wrócić do książki, którą tu niedawno omawiałem, czyli do sprawy Macocha. To jest przekrój przez epokę. Ja będę o tej książce mówił i zrobię jeszcze kilka pogadanek, dlatego że ona jest tego warta. To jest też taka książka, która przywraca nam realia, ponieważ my o XIX stuleciu i początku stulecia XX myślimy poprzez jakieś takie przekrzywione obrazy. Znaczy, no w zasadzie o wszystkim tak myślimy, ale tutaj mamy efekt porządnej bardzo kwerendy i w dodatku skreślony ręką mistrzowską, bo autorka jest znakomita i pokazuje nam najważniejsze momenty, które wpływały na relacje pomiędzy społeczeństwem polskim pod zaborami a Kościołem i władzą carską. Ja dzisiaj, proszę Państwa, powiem o sprawach, które dotyczą okresu po powstaniu styczniowym, bo autorka tutaj cały duży rozdział temu poświęca. Jak na terenach polskich rodziło się coś, co my czasem nazywamy nowoczesnością, czyli jak kończył się świat archaiczny, świat rycerski, bo w Polsce skończył się on bardzo późno, i zaczynał świat nowoczesny, czyli za chwilę powiem, co to znaczy ten świat nowoczesny. Proszę Państwa, no jak wiadomo, powstanie styczniowe zakończyło się klęską straszliwą, a ta klęska, jedno z jej imion to konfiskata. Konfiskaty majątku nieruchomego przez władze carskie, które sięgnęły nieprawdopodobnych zupełnie rozmiarów. No i oczywiście wywózki na Syberię, degradację ludzi do, no, nie chcę powiedzieć jakiego poziomu, ale bardzo niskiego. Ucieczki za granicę, migracja, więzienia, kary śmierci przez powieszenie głównie. Proszę Państwa, i w zasadzie można powiedzieć, że skończyła się taka Polska rycerska. To znaczy, to było takie ostatnie powstanie, że ludzie wyszli w pole, wzięli szable i karabiny i walczyli pierś w pierś i twarz w twarz z wrogiem.
Po tym to się skończyło. I proszę Państwa, oczywiście pamiętamy, że Kościół katolicki stanął po stronie powstania. Nie w całości, ale wiele zgromadzeń zakonnych, wielu księży z księdzem Brzóską na czele, który miał własny oddział powstańczy, czynnie pomagało powstaniu, albo wręcz walczyło w powstaniu przeciwko armii rosyjskiej. Proszę Państwa, represje, jakie spadły na Kościół, były straszne. To znaczy były straszne w takim wymiarze, że księża zostali w zasadzie zdegradowani do roli urzędników na bardzo niskiej pensji. Tutaj jest to szczegółowo opisane. Na bardzo niskiej pensji. Klasztory zostały polikwidowane. W całym królestwie zostało 39 domów zakonnych. Tak? Jak na Polskę, gdzie tych domów było masa, to jest bardzo mało. W nierówny podział na tam kilkanaście żeńskich i trochę więcej męskich. Ocaleli Paulini na Jasnej Górze, ale pozbawiono klasztory i pozbawiono parafie ziemi. Księża musieli się, nie mieli kontaktu ze swoimi zwierzchnikami w Rzymie. Trzeba było to wszystkie kontakty z Rzymem załatwiać poprzez Petersburg i carską komisję przeznaczoną dla katolików. No wiadomo, czym to się kończyło. Cenzurą wszystkich pism, tak? Niemożliwością znalezienia porozumienia bezpośredniego. No więc duchowieństwo polskie rozmawiało z papieżem przez urzędników carskich, którzy jacy byli, wszyscy wiemy, skorumpowani do cna. To raz miało swoje walory, a raz nie. Proszę Państwa, jak społeczeństwo na to odpowiedziało? To jest istotne dla tej narracji, dla tej książki, dlatego że to nam mówi, w jaki sposób pod naciskiem władz zaborczych degenerowało się społeczeństwo i degenerowali się wierni. Dlatego, że należało jakoś odpowiedzieć na to wszystko i pojawiły się rozmaite idee, wśród nich w Kościele, tak? Wśród nich idea taka, że powstawały zgromadzenia zakonne bez habitów, tak? Czyli był ruch bezhabitowy. To na początku miało sens i cel tego był szczytny, to znaczy chodziło o to, żeby zaborca nie wiedział, jaki jest potencjał religijny w narodzie. Chodziło też o to, kiedy zaczęły na terenie królestwa powstawać wielkie zakłady przemysłowe. Musimy pamiętać, że Królestwo Polskie pod zaborem rosyjskim to jest wielki przemysł. Wielki przemysł włókienniczy, stalowy, To są koleje i to są wszędzie robotnicy i robotnice. I Kościół musiał jakoś do tych ludzi dotrzeć. Ruch bezhabitowy był takim pomysłem. Tworzono specjalne zgromadzenia sióstr po cywilnemu, które prowadziły akcje ewangelizacyjne w fabrykach. Proszę Państwa, ale była to też pułapka, jak się okazało, dlatego że z tego ruchu bezhabitowego wyłonił się ruch mariawicki, czyli całkowita herezja zbuntowana przeciwko papieżowi, która została bardzo szybko przejęta przez ochranę i przez ochranę finansowana. Centrum mariawityzmu było w Płocku, jak pamiętamy, i tych diecezji parafii mariawickich w Polsce zrobiło się nagle sporo. Zrobiło się nagle sporo. Za tym wszystkim stała policja carska. Proszę Państwa, te okoliczności, czyli zubożenie i likwidacja zakonów, pensje wypłacane księżom, niemożność zbierania datków od wiernych, bo i tego zakazano, spowodowały, że no w zasadzie wszystko się odwróciło. To znaczy Kościół, który prowadził misję i wiódł ludzi ku zbawieniu, zaczął tych ludzi wieść no nie wiadomo gdzie, popychany kolbą żandarma, popychany w tym niewiadomym kierunku przez pisma urzędników z Petersburga. Księża byli pogubieni całkowicie i próby realizowania misji napotykały może nie tyle trudności zewnętrzne, co po prostu kwestionowano ich sens. I w pewnym momencie zaczęły mieć one wymiar również materialny, czy też można powiedzieć głównie materialny. I to nie jest wina polskich księży, niektórych, bo ja nie mówię o wszystkich, ponieważ wielu księży poszło na zesłanie. Biskup Warszawy Szczęsny Feliński został zesłany do Jarosławia, mieszkał tam 20 lat. Podobnie było z innymi księżmi i biskupami, ale byli księża, którzy podjęli wyzwanie, nie mając szans na sukces, i próbowali w jakiś sposób ratować substancję, ratować kondycję Kościoła, który był skazany na powolną śmierć. Na powolną śmierć. Nie znajdując sprzymierzeńców nigdzie, bo jeszcze autorka wskazuje na bardzo istotną kwestię. Kiedy zaczął się w Polsce ruch robotniczy, kiedy tworzono partie polityczne, Kościół próbował się odnaleźć w tych partiach, ale nie zawsze było Kościołowi po drodze, nawet z tak konserwatywnymi partiami jak Narodowa Demokracja, czy w ogóle ruch narodowy. Dlatego, że ruch narodowy ze swoimi postulatami egoizmu narodowego no, nie wpisywał się w misję ewangelizacyjną, dla której każdy człowiek był tak samo ważny.
No więc powstało mnóstwo problemów ideowych, mentalnych, osobniczych, które tutaj są, proszę Państwa, dość szczegółowo opisane, a finałem tego wszystkiego była straszliwa zbrodnia Damazego Macocha. Tak to ujmuje autorka, moim zdaniem bardzo słusznie, dlatego że wskazuje nam, na co powinniśmy zwracać uwagę i jakie mogą być konsekwencje dzisiaj, bo znalezienie podobieństwa w tym opisie do spraw, które się rozgrywają obecnie w Kościele i wśród wiernych, no jest bardzo łatwe, proszę Państwa. I ponuro to wygląda. Ponuro to wygląda. Oczywiście ktoś powie, że dzisiaj nie ma takiej opresji, jaka była za cara. No nie ma, bo nikt nikogo nie wyśle na Syberię, ani nie skonfiskuje mu majątku, ale ksiądz Olszewski od kilku miesięcy, a niedługo minie już prawie rok, siedzi w więzieniu, tak? Bez zarzutów, nie wiadomo za co. I władza nie uważa za stosowne, żeby się wyspowiadać z tego i przedstawić mu jakieś zarzuty. Proszę Państwa, więc osłabianie Kościoła ma rozmaite, czynione jest rozmaitymi metodami, które z początku mogą się wydawać niesłychanie szlachetne, a następnie okazuje się, że są bardzo łatwe do odwrócenia. Uważajmy więc i jeżeli będziemy chcieli coś oceniać, pamiętajmy, że większość rzeczy wydarzyła się już wcześniej, tylko my o tym nie wiemy. Ta książka służy między innymi temu, żeby sobie przypomnieć, jak to było w drugiej połowie XIX wieku i na początku wieku XX. Jest to książka o postawach też, dlatego że autorka podejmuje tutaj takie wyzwanie i trud, żeby wskazać, jakie postawy były właściwe. Wśród właściwych postaw wymienia między innymi księdza Blizińskiego, którego wspomnienia sprzedawaliśmy, i wymienia również kilka postaw niewłaściwych. Może to zrobić, dlatego że podjęła wielki trud napisania tej książki i znane są jej konsekwencje. I nam też są te konsekwencje postaw i wyborów życiowych, duchownych i nie tylko duchownych, też są znane i też mamy prawo do ocen. Dlatego warto, proszę Państwa, sięgnąć po tę książkę i ja będę tak fragment po fragmencie Państwu sygnalizował, co tu jest fajnego i będziemy do tego wracać. Bardzo dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.